Dzień dobry, moi drodzy. Witamy w słonecznej Tanzanii. Dziś pierwszy dzień pracy. Zaczynamy. O, Krystian gotowy, zwarty, uśmiechnięty. Nasza ekipa z Niemiec. Chłopaki tutaj się rozkładają. Będą chyba jakieś...
Cynkowanie robię.
Będą coś tynkować, tak.
Tak, najpierw muszą przesiać piasek, tak jak dawniej się to robiło, żeby był bez kamieni i żeby się pięknie tynkowało.
Tak. Taka ręczna betoniarka na ziemi.
Tak jest.
A my musimy te zbiorniki po 5000 litrów zamontować tutaj na tym postumencie, który chłopaki tu już wykańczają, a następnie zamontować orynnowanie i cały spust podłączyć do zbiorników. Tak tu, moi drodzy, pozyskuje się wodę do mycia, do picia. Tak, materiały już mamy. Rury do wody, rury do rynny, złączki. Także musimy coś z tego wszystkiego sklecić tutaj. No zobaczymy. Słoneczko zaczyna grzać, także będziemy mieli ciekawie. Tak, musimy podzielić sobie materiały, żeby wiedzieć, co jest i co mamy do dyspozycji.
Ołówek? Bo musimy jakoś zaznaczać, tak?
Aber das können wir ja nicht Das steht doch weiter zurück.
W samolocie nie można było przewozić naszych nożyków specjalnych. Dostaliśmy taki nóż. No i teraz musimy to
No.
jakby zaostrzyć, bo bez ołówka na budowie i bez młotka ani rusz.
Ani rusz. Chciałeś nóż do tapet? Masz kuchenny.
Nasz kuchenny.
<laughs> Tak jest. Tu się musimy cieszyć z tego, co mamy. Nie z tego, co byśmy chcieli.
Wiecie, czego teraz szukają? Sitka. Żeby separować jakieś śmieci, liście i tak dalej w rynnach, żeby taki coś jak u nas nazywa się osadnik, to u nich potrzebujemy stawić sitka do rynien, żeby ta woda była w miarę czysta i spływała do zbiorników.
Spokojnie, zaraz znajdziemy kilka drutów i zmontujemy im takie sitka. Damy sobie radę.
A wiecie, jak jest sitko w języku Swahili? Ungo.
Ungo!
Ungo to jest sitko.
Ungo.
I teraz chłopaki szukają właśnie ungo.
<laughs> Także jeszcze i my się czegoś nauczymy. O, drabina. Kurde.
To jest drabina. Dobra, pamiętam, też takie były u nas. Chodziło się po takich, zobaczymy, czy to nie zbutwiało jakoś. Zobaczcie, zbiorniki są od środka pobielone tworzywem. To nie jest taki plastik czarny jak na zewnątrz. Specjalny do wody pitnej.
No kurwa, pitna jak chuj.
No, zdarzył się pierwszy odważny.
Ja jestem pierwszy odważny. I wchodzimy po drabinie.
Dobra. Jak przeżyje?
Przed chwilą składana, jeszcze ciepła.
Tak, świeża.
Nie róbcie tego w domu sami.
Nie rób tego, schodź!
Okay. Co? Tu zaczniemy z tej strony, nie?
Nie więcej.
Let's start. Nawet stąd można wypuścić, nie?
Dobra, nie spadł, to jest dobrze.
I tu jest pierwszy ten, masz?
Kręcisz, kręcisz.
To jest wkrętarka, a tu jest akumulator.
Półautomatyczna. Ustawiłeś sprzęgło?
It's perfect.
Teraz idziemy z kolegą do drugiej szkoły po wkrętarkę, żeby nam szybciej praca szła, <laughs> bo tym śrubokrętem to my tu wiele nie zdziałamy. Robi się coraz większy upał, <laughs> a praca będzie szła wolniej, także idziemy przyspieszyć. Go to school. To stacja benzynowa. No. Sklepiki. A po drodze mamy takie targowisko pod dachem. Tak, moi drodzy, byliśmy na stolarni.
Acha tukimbie. Ndugu yangu huyu bwana.
Tutaj też robią meble. Tak, dostaliśmy wkrętareczkę, także praca będzie szybciej. Ludzie są tu bardzo serdeczni, mili dla siebie. Jest wesoło. Jest okej.
Okay.
Tak, tylko mnie chwilę nie było. Już chłopaki rynnę zamontowali. Już pierwsza jest. Jeszcze trzy i dojedziemy do zbiornika. Tak, moi drodzy, tutaj musimy robić z tego, co mamy i tym, co mamy. Więc jak potrzebujesz mufę, to musisz ją sobie zrobić. Mam kolano dwukielichowe, więc odetnę po prostu tą część, kielich i zrobię z tego mufę. Wszystko jest tu na klej, więc to będzie trzymać. Mufa nam posłuży do połączenia tej rynny tutaj z drugą rynną. Czyli musimy ją obniżyć, rurkę w bok i połączyć to z drugą rynną.
Także <clears throat> wszystko trzeba sobie tutaj zrobić samodzielnie. To nie jest tak jak u nas, że sobie idziesz do sklepu i kupisz to, co potrzebujesz. Niestety tak tu nie jest. Tutaj musisz kombinować. Masz zadanie do wykonania i rób tak, żeby było dobrze, żeby to działało. Moi drodzy, małe podsumowanie dnia. Także coś Wam pokażę. Oj, oj, oj. Dobra, żyję. Tak, dzisiaj zmontowaliśmy te rynny z tej strony i z drugiej tak samo. Już mamy koniec. Jutro będziemy montować zbiorniki tutaj. Te zbiorniki, jeden ma 5000 litrów i te cztery zbiorniki powędrują tutaj. O, chłopaki właśnie dopinają ostatnią rynnę. I tak, i te wszystkie budynki też mamy już podłączone. Także kawał roboty było dzisiaj. Sporo tych rynien. A jutro łączymy zbiorniczki tutaj. Także moi drodzy, jest co robić. Na dziś koniec pracy i siedzimy sobie z ekipą przy kolacji. Tak. Smacznego. O. Smacznego. <laughs> Do zobaczenia rano. Hej. Idziemy przekazać dzieciom prezenty.
So some of this we give in book and some maybe in.
No tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że zostawimy to w dyrekcji, będzie ok. A tu proszę, jakie powitanie.
How are you? Can you be quiet, please? And say wow to us. Say wow to us. Okay, yesterday, keep quiet, please, please, please. So yesterday, I announced that we are having our friends, some from Germany and some from Poland. And today, lucky enough, they joined us, so they have to introduce themselves, but we have a lot of gifts. So I'm sure that everybody here will get a gift. Is it? You like it? You like it? Okay. So now I welcome them for just a short introduction, and then we go to for gift.
O.
Yeah.
Okay, Mr.
From Germany, I'm the project manager of the ToolsForLife Foundation, who financed the installation of the water tanks and the rain pipes. And I'm here with the four handymen here.
Dyrektor tutaj <laughs> zorganizował dzieci do pomocy. Wszyscy chętnie pomagają. Tak. Pracy jeszcze dużo. Nawet nam dzieci pomagają, widzicie? Tak, moi drodzy, jedną instalację mamy za sobą. Zostały tylko zbiorniki do podłączenia. I teraz przemieszczamy się do innej części kampusu, żeby zacząć kolejną instalację. O, to, moi drodzy, jest jedna z sal lekcyjnych. Może tak nie wygląda, ale tu dzieci też mają zajęcia. Jest to jakieś biurko dla nauczyciela.
Tu ostatnio
Ostatnio chyba śpiewali coś.
było spotkanie religijne. To jest taki ala kościół.
O. Zobaczmy sobie. O, jakaś jaszczurka tu pociska. O kurde, ogromna hala. No takie klepisko. No takie warunki mają dzieci do nauki. A my idziemy tam dalej za tymi drzewami. Są jeszcze budynki. To dalej jest teren szkoły. No i tam mamy kolejną instalację do zbudowania. Dochodzimy już do drugiej części. Nasza ekipa już tutaj pracuje. Ekipa z Niemiec. Hello! How are you? <laughs> O, materiały już są. A tu dzieci sobie pranie suszą. Tak, kolejna instalacja w budowie.
Good job.
Dobra. Bierzmy się do pracy, bo czas leci, a produkcja stoi.
Before the first lesson, there were like hundreds of students waiting for us.
Like assembly. Oh, the assembly, call it assembly. Assembly.
Yes, yes, exactly.
Yes, assembly together.
That's why we had to be there punctual.
Oh, yeah, be around, yes, 7:30.
Yes, yes. But now tomorrow we don't have to be there, so we can be there. The guys are not so interested in that.
I see you.
When we go to safari, they said we don't have to see snakes.
Okay, it's not only snakes.
Yeah.
Yeah, they have
Na gut, jetzt, guck mal hier,
Yeah.
crocodiles.
Yeah.
na gut, das zeigt jetzt Never, aber.
They have lizard there, some rabbits.
Mm-hmm.
O, wygląda moje ręce.
Coś już było.
Yeah. So on Saturday we will go there.
Tak, moi drodzy. Trzeci dzień pracy, robimy kolejne budynki, czyli montujemy rynny. Tak, ale <laughs> wjeżdżają już zbiorniki, moi drodzy. Tak, zbiorniki po 5000 litrów. Będzie co gromadzić. O, taki kranik. Tutaj dzieci korzystają z wody. Z takich kraników na dworze. Ta woda leci tutaj grawitacyjnie. Z takich zbiorników, które są za tamtym budynkiem. Tu w ziemi sobie biegnie rura i dzieci sobie tutaj myją naczynia, piorą ubrania. A my musimy zrobić im tutaj, podłączyć zbiorniki. Oni sobie już podłączą później krany do tych zlewów. Także troszkę będzie im tutaj łatwiej. Tam mamy rynnę, rurę od rynny, jak widać. Czyli to zbiorniki postawimy, połączymy tamtą rynnę, tamtą, która jest na samym końcu. Już Wam pokazuję. Tam jest rura, poleci rura i druga rynna sobie poleci tutaj dachem. I dwiema rurami podłączymy je do zbiorników.
Taka jest tutaj koncepcja. Musimy tak zrobić, jak oni chcą i z tego, co mamy. Niestety nie możemy sobie wymagać tego, tak jak u nas w kraju. Chciałbym to, to i to. <laughs> A tu jest, mam tylko to i zrób z tego. No i okej, dajemy radę. Także robi się ciepło. Dziś ma być, moi drodzy, 28 stopni. A jest początek lutego. Takie to są temperatury. Idziemy z Sadikiem kupić Schlauchwasserwagę, żeby nam było lepiej poziomować. Idziemy do pobliskiego sklepu hydraulicznego. Zaraz zobaczycie, jak tutaj wyglądają sklepy. To nie to, co u nas. To jest inny świat. Proszę bardzo, jesteśmy na miejscu. Role, no, no, no. Tak wygląda sklepik. Znalazłem wąż. Także zrobimy sobie szlauwagę z niego. Także no, taki malutki sklepik sobie i tutaj pani sprzedaje. No i moi drodzy, tak, udało mi się kupić za $20 dwa krany, które wymienimy dzieciom, bo tam są zepsute. Kombinowałem z jakimś dorobieniem rączki do niego, ale niestety się nie udało. Zniknęło to. Także dwa kraniki mamy. Mamy poziomicę w końcu i mamy wąż, z którego sobie zrobimy poziomicę wodną. Także da się żyć. Sadik mi tutaj pomógł w zakupach. Super. Aż mi się lepiej będzie pracowało. Kurczę, naprawdę przyjaźni ludzie. Świetnie. Hello. Guck mal.
Hello.
Ich kaufe ein Wasserwaage. Guck mal. Nick. Nick. Niki. Schlauwasserwaage. <laughs> Und guck mal.
Oh, wow.
Why don't come? Doesn't water?
Hey.
Why no water?
Why no water? I open it. <laughs>
Kein water. Patrz, Krystian, co mamy? Mamy poziomicę, wąż, szlauwagę i mamy jeszcze dwa krany.
Schlauchwagę. No to teraz dopiero zrobimy szkolenie.
Teraz tak. Teraz możemy działać.
Staszek i Krystian będzie szkolić chłopaków z Tanzanii.
<laughs> Dobra. Idziemy napełnić to wodą, a później wymienimy jeszcze kranik tam, bo już tego pokrętła nie ma. Tylko zamontowałem, gdzieś zginęło. To chodź, idziemy to napełnić, bo musimy to dobrze odpowietrzyć jeszcze.
Jas musi skończyć. O, już skończył.
No, Jazz sobie da radę.
To idziemy, chodźcie.
To, kran mamy zakręcony, musimy sobie napełnić z butelki, ale już mam pomysł, jak to zrobić, żeby nie narozlewać, nie zmarnować wody i nie napowietrzyć węża. Napełnimy z butelki węża, tak jakbyśmy doili paliwo z samochodu.
Stasiu tankuje Schlauchwagę.
Patrzcie, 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 patrzcie. A?
Jest poziom.
Jest poziom? Good, good.
No i moi drodzy, całe szczęście, że kupiliśmy ten szlauf. Bo nie...
Schlauchwaga, Schlauch, Schlauchwaga, ja.
Szlauwagę, ja.
Natürlich, jawohl.
Całe szczęście, że go kupiliśmy, bo przemierzyliśmy ten dach. Czyli tutaj od możliwie dla nas najwyższego punktu do samego końca. I tam wychodzi nam 2 cm poniżej deski. Jest tak przekoszony dach, że nie jesteśmy w stanie tej rynny położyć. Także niestety musimy sobie tu odpuścić i musimy zrobić drugą stronę. Idziemy ją przemierzyć. No życie. Całe szczęście nie robiliśmy ich metodami, bo byśmy musieli to wszystko ściągać. Kolega już tutaj kopie rów na rurę. Także jak zbiorniki wylądują, będzie można podłączyć tutaj instalację wodną. Praca ciężka, moi drodzy. 28 stopni i praca kilofem na słońcu. Nie zazdroszczę. Jeśli chcecie wiedzieć, po co nam ognisko przy 28 stopniach Celsjusza w Afryce, to oglądajcie do końca. Możecie się zdziwić. Jak Sadik rozpali, to nie ma bata. Musi się jarać. O.
Weka basi ishike, weka kwa huku.
No i wjeżdża zbiornik. Zaraz będziemy je wrzucać tutaj na górę. 3 zbiorniki. I zobaczycie po co. Właśnie tak się wycina otwory w beczkach. Po to było nam ognisko, żeby tą rurę rozgrzać. Sadik to nawet rękawic nie potrzebuje.
Heute gibt's Brandings.
Oh, we, mal das zweite Rohr bitte.
Tak, wypali. Przygrzeje porządnie.
Wofür?
I spokojnie musimy tu wypalić otwór na podłączenie złączki.
Ja. And step by step, we are this one, two.
Tak.
Two. Yeah. This one and two.
Teraz Tasin bierze się za wypalanie. O.
Hey.
No jak widzicie, musimy sobie radzić tym, co mamy. Nie to, co chcemy.
Zweimal.
Oh.
Yeah.
Jazz będzie wkładał teraz łączkę od środka na zewnątrz.
<laughs> Ingia baba. Baba baba. Wewe umeingia kimakosa. Badala uingie kwa nani?
Ich habe hier. Muss mal gucken, wo er anfängt.
Yeah.
No, tak sobie tutaj ludzie radzą. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tak to jest. Zobaczcie, mimo tego, że nie mają tego, co chcą, potrafią sobie ze wszystkim poradzić.
Drill. Drill. Coming now. Coming. Yes.
Yeah.
So. Yeah, very nice. Sehr gut.
Wait, moment, moment.
You make this. You are the next.
Dobra.
It is burning.
Yeah. Ring, ring, ring.
Okay.
Yeah. Very nice.
Yes.
Der Rest macht der Maler.
No i to, na co czekaliśmy.
Ja, wie ist es?
It's okay, fertig.
Ja, ist okay?
Ja. I to, na co czekaliśmy. Podłączamy w końcu zbiorniki. Technologią, która tu jest dostępna. Czyli plastikowe rury, plastikowe śrubunki. No i musimy sobie z tym radzić.
Yeah, no up.
Tak jak jest.
From the back side.
So. Hier. Okay, kann einer rein, ne?
Okay.
Okej.
Okay.
Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
Dwa do przodu, raz do tyłu. Dwa do przodu, raz do tyłu. Eins, zwei, drei. Eins. Eins, zwei, drei. Eins.
Yeah. In Germany we say Spanbrechen.
Ja.
Breaking span. Wir müssen ihn eh gleich nochmal aussuchen.
Ja.
So, okay. Mal eindichten.
Das war Wasser, ich muss was trinken. Oh. Machen wir gleich mal einen Probelauf, ne?
Ja. Wir haben den dreiteiligen, oder? Dann sind wir durch. I need my tank light.
Centymetr. Hop. A, jeszcze raz. Ja.
Okay.
Yeah.